Jestem wystarczająca. Uwielbiam to, kim jestem, bez względu na to, co inni mogą myśleć o mnie. Jestem jedyną osobą, która może określić moją wartość i jestem warta moich marzeń. Akceptuję siebie za to, kim jestem. Wierzę w moje zdolności do robienia wielkich rzeczy w moim życiu. Promieniuję pewnością siebie wszędzie, gdzie idę. Jestem dumna z moich osiągnięć i trudności, które pokonałam. Ufam sobie i zawsze podejmuję decyzje i robię to, co dla mnie najlepsze. Wybaczam sobie, że popełniam błędy i czasami się mylę. Akceptuję to, kim jestem i kocham siebie. Jestem mądra i mam świetne pomysły, które bez trudu wprowadzam w życie. Wierzę w swoją moc, by podążać za moimi marzeniami i odnosić sukcesy. Osiąganie moich celów jest łatwe i ekscytujące. Moje ciało jest silne, zdrowe i piękne. Akceptuję siebie. Jestem w pełni kochana taka, jaka jestem. Nie potrzebuję, aby inni potwierdzali moją wartość i nie muszę zadowalać wszystkich przez cały czas. Głęboko w moim sercu wiem, że jestem wystarczająca. Moje walki i niedoskonałości mnie nie definiują. Kocham siebie. Jestem wystarczająca. Uwielbiam to, kim jestem, bez względu na to, co inni mogą myśleć o mnie. Jestem jedyną osobą, która może określić moją wartość i jestem warta moich marzeń. Akceptuję siebie za to, kim jestem. Wierzę w moje zdolności do robienia wielkich rzeczy w moim życiu. Promieniuję pewnością siebie wszędzie, gdzie idę. Jestem dumna z moich osiągnięć i trudności, które pokonałam. Ufam sobie i zawsze podejmuję decyzje i robię to, co dla mnie najlepsze. Wybaczam sobie, że popełniam błędy i czasami się mylę.
Akceptuję to, kim jestem i kocham siebie. Jestem mądra i mam świetne pomysły, które bez trudu wprowadzam w życie. Wierzę w swoją moc, by podążać za moimi marzeniami i odnosić sukcesy. Osiąganie moich celów jest łatwe i ekscytujące. Moje ciało jest silne, zdrowe i piękne. Akceptuję siebie. Jestem w pełni kochana taka, jaka jestem. Nie potrzebuję, aby inni potwierdzali moją wartość i nie muszę zadowalać wszystkich przez cały czas. Głęboko w moim sercu wiem, że jestem wystarczająca. Moje walki i niedoskonałości mnie nie definiują. Kocham siebie. Jestem wystarczająca. Uwielbiam to, kim jestem, bez względu na to, co inni mogą myśleć o mnie. Jestem jedyną osobą, która może określić moją wartość i jestem warta moich marzeń. Akceptuję siebie za to, kim jestem. Wierzę w moje zdolności do robienia wielkich rzeczy w moim życiu. Promieniuję pewnością siebie wszędzie, gdzie idę. Jestem dumna z moich osiągnięć i trudności, które pokonałam. Ufam sobie i zawsze podejmuję decyzje i robię to, co dla mnie najlepsze. Wybaczam sobie, że popełniam błędy i czasami się mylę. Akceptuję to, kim jestem i kocham siebie. Jestem mądra i mam świetne pomysły, które bez trudu wprowadzam w życie. Wierzę w swoją moc, by podążać za moimi marzeniami i odnosić sukcesy. Osiąganie moich celów jest łatwe i ekscytujące. Moje ciało jest silne, zdrowe i piękne. Akceptuję siebie. Jestem w pełni kochana taka, jaka jestem. Nie potrzebuję, aby inni potwierdzali moją wartość i nie muszę zadowalać wszystkich przez cały czas.
Głęboko w moim sercu wiem, że jestem wystarczająca. Moje walki i niedoskonałości mnie nie definiują. Kocham siebie.